Witam Was w kolejnym odcinku numerologicznym o imionach. Dzisiaj opowiemy sobie o imieniu, chyba jednym z najczęściej spotykanych imion, o Annie. Jak zawsze zapraszam Was do zabawy, praktyki, aby napisać to imię na kartce, a te osoby, które posługują się alfabetem numerologicznym, to żeby również napisać liczby, które odpowiadają konkretnym literom i żeby poodczuwać, popatrzeć, co Wam przychodzi do głowy, kiedy patrzycie na takie imię. No i oczywiście, jeśli ktoś z Was ma taką ochotę, to też do podzielenia się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. To będzie budowało szerszy obraz tego imienia. Ja kiedy spojrzałam na to imię, skojarzyłam je z dźwiękiem. Z dźwiękiem dzwonu. Wtedy, kiedy dzwon zostaje poruszony, uderzony, kiedy zaczyna brzmieć. To mi przywiodło na myśl sytuację, w której aby ten dzwon, czyli aby Anna, którą jakby symbolicznie przedstawiłam sobie tym dzwonem i dźwiękiem dzwonu, aby Anna mogła zacząć brzmieć, aby Anna mogła zacząć pokazywać swoją naturę, pokazywać swoją wibrację, ten dźwięk z wibracją, z energią, w takiej właśnie formie słyszanej przez nas, to żeby ona mogła siebie pokazać na zewnątrz, potrzebuje aktywizacji z zewnątrz, jakiegoś takiego bodźca, czynnika zewnętrznego, który ją uruchomi, który uderzy w dzwon, czyli zaktywizuje. No i dzięki temu możemy się zastanawiać, a przynajmniej taką hipotezę sobie postawić, że możliwe, że Anna tak właśnie działa, że ona nie jest aktywna w relacji z drugą osobą, tylko czeka, aż zostanie zaktywizowana i wtedy dzięki temu zarówno poznaje siebie, ponieważ słyszy ten swój dźwięk, jak i pozwala poznać siebie innym. Co ciekawe, każdy może uderzyć inaczej, z inną siłą, intensywnością. Nie wiem, ona będzie brzmiała bardziej intensywnie, mniej intensywnie, dłużej, krócej. Dzięki temu ona siebie może poznawać na różne sposoby, czyli jakby poznawać cały swój obszar dzięki temu, że każdy będzie inaczej ją pobudzał w inny sposób. Każda relacja będzie ją przybliżała do jej prawdy o sobie, do poznania siebie, bo stwierdzenia, ojej, ja mogę się zachować również w ten sposób, nie wiedziałam o tym, nie znałam siebie od tej strony.
Więc już tak wychodząc z tego obrazu dzwonu, można byłoby zasugerować coś takiego, że Anna potrzebuje relacji z drugim człowiekiem, że nie poznaje siebie w samotności, nie wchodzi gdzieś w głąb siebie i nie siedzi sobie godzinami, na przykład w jakimś stanie medytacyjnym, tylko potrzebuje relacji z żywym człowiekiem, żeby siebie poznawać. Jakby poznaje siebie w ten sposób. O, może tak. I kiedy spojrzymy na liczby, które się pojawiają w tym imieniu, a raczej te takie syntetyczne liczby, które zawsze bierzemy pod uwagę przy analizie imion, czyli liczbę duszy, realizacji intymnej i wyraz własny, to widzimy, że liczba duszy, czyli to ogromne pragnienie Anny, takie wewnętrzne, to jest liczba 2. Jest symbolizowane tą liczbą. A co to znaczy? To znaczy, że ona bardzo potrzebuje relacji z drugim człowiekiem. Ona potrzebuje czuć emocje. Jeśli nie czuje emocji, a te emocje się pojawiają wtedy, kiedy ona jest w relacji z drugim człowiekiem, to ona wtedy nie żyje, jeśli nie czuje tego. Więc ona potrzebuje być uderzana, tak jak ten dzwon, no, symbolicznie oczywiście, ale taka pobudzana, o może to jest lepsze słowo, żeby czuła, że żyje, żeby czuła te emocje. I to by gdzieś miało swoje odzwierciedlenie, jeśli spojrzymy na liczbę realizacji intymnej, która pomimo tego, że jest jedynką, to pochodzi z podliczby 28, która też mówi o tym, że potrzebujemy doświadczać takich relacji, w których będziemy poznawać siebie w całej gamie swoich uczuć. Czyli potrzebujemy i relacji, które nas wznoszą, dodają nam skrzydeł, ale też relacji, które nas bardzo mocno przytłaczają, żebyśmy poznawali, jak się czujemy, z czym rezonujemy i co, jakby, jacy jesteśmy. No w tym wypadku jakie, tak, bo to dotyczy Anny. Czyli Anna siebie poznaje w każdej relacji, nawet najtrudniejszej. Dla niej to, pomimo tego, że może to być niełatwe do przejścia, to dla niej jest to niezwykle cenne doświadczenie. No oczywiście im trudniejsze, tym jakby nie jest to proste w danym momencie, kiedy to doświadczenie przeżywa, stwierdzić, że ono jest bardzo cenne, ale po jakimś czasie rzeczywiście uzna za jakby niezbędne do tego, żeby ona poznała siebie bardziej, lepiej, poznała to, czego chce, jakie uczucia są jej bliższe i takie relacje właśnie tworzyła. Czyli w ten sposób trochę tak jakby ona, to trochę tak jakby sięgała do swojej intuicji, ale poprzez dźwięk.
Poprzez rezonowanie z jakimiś emocjami. Kiedy już ma pewnego rodzaju doświadczenia, jakąś gamę doświadczeń i wie, z czym czuje się dobrze, a z czym gorzej, to spotykając jakąś inną osobę, ona jest mocno wyczulona nawet na najdrobniejszą aktywizację. I w tym momencie ona na przykład może zastanawiać się, dlaczego mi się nie podoba ta relacja, albo wchodzić w relację bez mydła, bo to jest ten dźwięk, z którym ona rezonuje. To jest ta emocja, ta wibracja, z którą ona czuje się dobrze. Więc w ten sposób się może szybko uczyć i wykorzystywać to później w nowych sytuacjach, w nowych relacjach. Łatwiej odkrywać, czy ta relacja będzie dla mnie dobra, czy nie. Ponadto jest tutaj taka piękna liczba, która łączy, spaja całe to imię, to jest trójka, wyraz własny, a to zawsze mówi o tym, że każda Anna będzie miała w sobie coś ładnego, coś magnetycznego, przyciągającego. I to coś magnetycznego, przyciągającego najczęściej jest naturalne, czyli jakby związane z naturą, z biologią, więc albo jest to coś, co jest w ciele widoczne, nie wiem, ładne oczy, figura jakaś taka bardzo proporcjonalna, czy też ładny sposób poruszania się, ale może to być na przykład miły głos dla ucha, ładny uśmiech, piękne włosy i tak dalej, i tak dalej. Zawsze coś, co będzie mocno przyciągać do tej Anny. Jednocześnie trójka sugeruje, że Anna znowu bardzo potrzebuje dostosować się do drugiej osoby. Czyli to dostosowanie się, pomimo tej jedynki, która znajduje się jako liczba realizacji intymnej, mocno dosyć wybrzmiewa w tym imieniu. Potrzeba dostrojenia, potrzeba dostosowania się do innych, żeby mnie kochali. To jest główny powód zazwyczaj wtedy, kiedy mamy dwójkę i trójkę gdzieś w imieniu dobrze posadowione, najczęściej potrzebujemy właśnie tej akceptacji, miłości, tego, że czujemy, że ktoś nas będzie kochał i akceptował. Więc to jest taka, myślę, główna cecha, którą ja widzę na dzień dzisiejszy u Anny. No i myślę, że to na tyle na ten moment, a później się zobaczy. Może coś się jeszcze urodzi. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.